Realizujemy ogromną inwestycję za ponad osiemdziesiąt jeden milionów, która obejmuje budowę oczyszczalni nowej, budowę dwóch ujęć wody, rewitalizację sieci, zbiorniki wyrównawcze, rewitalizację sieci zarówno wodociągowej, jak i kanalizacyjnej. To jest inwestycja, którą realizuje Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i tu prace też zbliżają się już ku końcowi. Są już gotowe ujęcia wód, nowe, nowoczesne ujęcia wód. Jest stacja uzdatniania wody, bardzo nowoczesna, w oparciu o najnowszą technologię wybudowana. I oczywiście oczyszczalnia ścieków również nowoczesna w oparciu o najnowszą technologię. Te prace to są najbardziej kosztochłonne prace, których nie widać, prace, których społeczeństwo nigdy nie ocenia, nie dostrzega, dlatego że to jest wszystko schowane w ziemi i w zasadzie może to tylko społeczeństwo denerwować. Natomiast musimy mieć czystą wodę i to wszyscy wiedzą, że ona musi być. No i ścieki trzeba, każdy by chciał, żeby się podłączyć i żeby nie mieć kłopotu ze ściekami, to musi być, no ale to się, to się powinno realizować jakoś tam po cichu, bez, bez rozgłosu. No i tak się stało, tak to zostało zrealizowane i cieszę się, że zbliżamy się tutaj ku końcowi.